W tym roku drugie miejsce na premierach. Tylko czy aż drugie?
Aż. Aż drugie. Olbrzymia konkurencja, wspaniali ludzie, wspaniali e, wykonawcy. Super.
A czy w ciągu tego roku co się w twoim wypadku zmieniło?
No jak widać, trochę mi włosy odrosły. E, pracujemy wszyscy nad płytą, nad tym wszystkim. Troszkę ciężkiej pracy i dobrej zabawy, nie? Żeby nie było zguby komercyjnej, no.
A kiedy będą efekty tej pracy mniej więcej, kiedy się można spodziewać?
Myślę, że wrzesień, październik.
To będzie pierwsza wasza płyta.
Ja lubię wolno bardzo. Tak jak z kobietami, lubię wolno, wolno, ale dokładnie.
Jaka będzie ta płyta w takim razie? Powiedzmy jakieś dwa zdania na ten temat, co już jest nagrane, nad czym pracujecie.
Płyta będzie... Troszkę się wyróżni spośród tego wszystkiego, co jest. Będzie uzbrojona w teksty e, takie w miarę ambitne. Generalnie będą służyły te utwory do, do czego? Do zabawy, do, myśl, do pozytywnego myślenia, prawda? To jest najważniejsze, żeby myśleć pozytywnie i, i żyć.